Jaką czarną błyszczącą folię wybrać na oklejanie dachu? Jaką folią okleić czarne lusterka? Jaką folią zrobić dechroming? Na te i inne pytania odpowiemy w dzisiejszym teście. Zanim jednak test, muszę Was troszeczkę rozruszać na tym kanale. Słuchajcie, jeżeli pod tym wideo będzie tylko pięćset łapek w górę, rozdamy trzy boksy do samodzielnego oklejania bezbarwną folią ochronną lamp w Waszym aucie. W boksie znajdziecie rękawiczkę wrappingową, mikrofibrę, zestaw nożyków, wrapper cleanera, żel do montażu folii, naszą folię bezbarwną ochronną marki Wrapster i rakielkę, żebyście mogli całość wyraklować. Jedyne, co musicie zrobić, to pod tym wideo w komentarzu napisać, dlaczego właśnie Ty miałbyś otrzymać tego boksa i trzy najciekawsze odpowiedzi nagrodzimy właśnie tymi boksami. Teraz przejdźmy sobie do testu. Słuchajcie, przygotowałem dla Was cztery marki folii na tę chwilę, ponieważ mamy tutaj folie, wszystkie są w czarnym błysku, tak żeby było równo. Każda z tych folii ma podkład papierowy i mamy tutaj folię Avery Dennison, Oracal dziewięćset siedemdziesiąt, Trzemkę, seria dwadzieścia osiemdziesiąt G dwanaście i Hexisa. Każda w czarnym błysku. Sprawdźmy, który czarny błyszczący jest najbardziej czarny. Dodatkowo z przodu macie dwa znaki zapytania, ale do tego przejdziemy w dalszej części odcinka. Dodatkowo chciałem Wam przedstawić naszego nowego członka rodziny, czyli B M W E dziewięćdziesiąt jeden, na którym będziecie się mogli u nas szkolić stacjonarnie. Nie ma co czekać, zabieramy się. Na pierwszy strzał idzie Avery Dennison. Folia bardzo cieniutka. Kanalik, który mega dobrze działa. Wyraklujemy to sobie na szybciutko. Tutaj nie będziemy robili szkolenia z oklejania pojazdów, tylko chcemy sprawdzić, która błyszcząca folia jest najładniejsza. Jako druga folia Oracal, jedna z grubszych czarnych błysków. Tutaj klej jest troszeczkę bardziej agresywny. Tak sobie przykleję, żeby było równiutko. Jako trzecia trzy M K seria dwadzieścia osiemdziesiąt i ona jako jedyna posiada folię zabezpieczającą na zewnątrz, taka, która, y, po prostu zabezpiecza naszą folię przed zarysowaniami, y, i tą folię ściągamy dopiero po aplikacji folii, więc teraz sobie ją ściągnę. W tym momencie jest porysowana i najłatwiejszym sposobem jest po prostu wzięcie drugiej tasiemki i ściągnięcie folii zabezpieczającej. No i dzięki temu mamy ładną, nieporysowaną folię od raklowania. Czwarta folia w pierwszej fazie tego testu, czyli Hexis. Tak samo ściągamy sobie liner. Tutaj wszystkie folie mają kanalik. Każda jest czarną błyszczącą, no i każda posiada papierowy liner. Najpierw sprawdźmy sobie, która folia będzie miała największą morę.
I'm gonna take whatever's mine. I'm gonna make it to the top. I'm gonna take whatever's mine and share it with the world. I'm gonna
Dobra, jakby było mało światła, to jeszcze wezmę sobie latarkę i tak zobaczmy sobie z bardzo, bardzo bliska każdą z tych folii. Zobaczmy, która ma najmniejszą morę, która jest najbardziej czarna. Najpierw Avery. No ta mora nawet po swoim odbiciu tutaj widzę, że jest bardzo widoczna. Sprawdźmy sobie to też latarką. Ten czarny jest całkiem taki nasycony, chociaż od Oracala, tak jak patrzę, jest mniej nasycony Avery. Dobrze, Oracal. Porównując do Avery. Oracal ma zdecydowanie mniejszą morę. To, co można zobaczyć, to ryski od raklowania, ale jakby to jest nieuniknione. No i nawet jak patrzę sobie po napisie Plastic Fantastic, to jest tak, jest dużo mniej załamany ten napis, więc Oracal na pewno wygląda w tym zestawieniu dużo lepiej od Avery. Przejdźmy sobie do trzy M, seria dwadzieścia osiemdziesiąt. Jeżeli chodzi o morkę, no to jest większa niż w Oracalu, to na pewno, natomiast chyba ta głębia czerni jest troszeczkę, troszeczkę większa. My też, wy też wszystko widzicie na przebitkach, żeby można to było dobrze zgrać, bo tak jak ja mówię, tłumaczę, to nie jesteśmy tego w stanie tak ograć, żebyście wszystko widzieli. Więc mamy trzy M dwadzieścia osiemdziesiąt i Hexis. Hexis też jest taki dosyć bardzo nasycony, ale jak sobie porównam, to Hexis ma największą morę ze wszystkich tych czterech materiałów. Także to chyba tyle. trzy M z racji tego, że ma ten y, folię P F L to się nazywa, czyli ta taka folijka zabezpieczająca, no ma najmniej rys, bo nie ma ani jednej ryski. Mm, natomiast najlepszy błysk w tym zestawieniu posiada Oracal dziewięćset siedemdziesiąt. Dajcie znać w komentarzach, który czarny błysk Wam podobał się w tym zestawieniu najbardziej. No i nasze dwa znaki zapytania. Zobaczcie. Obydwie folie na linerze nie mają znaczników. Obydwie folie mają liner, który jest plastikowy, a nie papierowy, tak jak w tym przypadku. Natomiast tu posiadam według mnie jedną z najczarniejszych folii, natomiast nie jest to folia winylowa. Nie jest to folia wylewana, jest to folia P P F. I teraz zrobimy coś, kurde, niesamowitego, bo porównamy sobie czarnego P P F-a do folii wylewanej, a jakiej to zaraz się okaże. Czarne P P F-y to jest jakiś tam nasz spad z realizacji, więc jakiś super ładnie nie wygląda, ale czarny P P F ma taką folikę zabezpieczającą, którą trzeba ściągnąć zanim zaaplikujecie folię na materiał. No i oczywiście aplikacja jest tak jak każdy P P F, czyli na mokro, więc tu troszeczkę nam bałaganu zrobi, ale zaraz to naprawimy. Woda też na klej.
Pop out like lightning, Briefcase, no wallet.
I wyraklowujemy sobie po kolei całą wodę spod folii. Natomiast tutaj mamy taką świeżynkę na, na rynku, czyli folię trzy M serii dwadzieścia osiemdziesiąt, wersja High Gloss, która jest mega porównywalna, jeżeli chodzi o błysk, brak mory z folią P P F i zaraz to sprawdzimy. Tak wygląda folia z zewnątrz. Tutaj jest również, y, warstwa P F L, czyli tej takiej folii zabezpieczającej przed ryskami, więc nie przejmujcie się, że ona jest taka porysowana. Y, zdejmuje się tą folikę po montażu. Klej jest repozycjonowalny, klej jest kanalikowy, y, a podkład jest bez graficznych znaczników trzy M, ponieważ podkład jest plastikowy właśnie dlatego, żeby ta folia była taka błyszcząca, taka klarowna i pozbawiona tej morki. Zobaczymy faktycznie, czy tak jest. Także ściągamy sobie plastikowy liner, on nam nie będzie potrzebny. Układamy folię i przez środek sobie wyraklujemy. Jedyne, co muszę zrobić na koniec, to ściągnąć warstwę P F L. Latareczka inspekcyjna i najpierw porównujemy trzy M do najlepszej według mnie oczywiście, subiektywnie, nie obiektywnie, bo każdemu może się podobać inna folia, do Oracala dziewięćset siedemdziesiąt. I najpierw sprawdźmy sobie morę. Najlepiej to sprawdzić na napisu plastik, bo on najbardziej się wybija i przy Oracalu on, no porównując do trzy M to mega faluje, a tu jest tak jakbyście sobie włączyli z czterysta osiemdziesiąt na cztery K. Jest taki ten napis ładny, linie są równiutkie, więc sto procent jest lepszy od Oracala i to moje odbicie nawet no jest takie kurde idealne, jak się doświetlę to już w ogóle. No i porównanie do P P F-a, co jest już mega hardkorowym porównaniem, bo to są zupełnie inne materiały. Przypominam, tu jest poliuretan, tu jest, y, vinyl, folia winylowa i kurde, nawet jak tak patrzę na swoje odbicie, to jest na bardzo zbliżonym poziomie. Ciężko jest to będzie na pewno uchwycić kamerą. Delikatnie ten wydaje mi się P P F bardziej taki nasycony od trzy M. Tak, jest bardziej nasycony, ale jeżeli chodzi o odbicie mojej fryzurki nawet, to jest mega porównywalne. Okej, to jest światło sztuczne. Zróbmy porównanie na świetle dziennym, także wyjeżdżamy tym autem.
Tak prezentują się folie w warunkach naturalnych, na dworze i teraz zestawiam Wam dwa moje typy, jeden i drugi, które są najlepsze według mnie i dajcie znać w komentarzu, która folia z czarnych błysków winylowych, bo P P F-a jakby wyrzucamy z tego rankingu, bo to jest no, zupełnie inny materiał, która z tych dwóch folii winylowych dla Was ma najmniejszą morkę. Piszcie w komentarzach. To nie wszystko, co dla Was przygotowałem, ponieważ jesteście pewnie ciekawi, jak trzy M z serii High Gloss wygląda na takim całym elemencie, więc od razu Wam pokażę, jak okleić dach z rekinkiem, bez ściągania rekinka, właśnie folią trzy M serii dwadzieścia osiemdziesiąt serii High Gloss. Witajcie moi drodzy w kolejnej lekcji. Dzisiaj bardzo fajny temat, oklejenie dachu folią trzy M z serii High Gloss, czyli taką bardzo, bardzo błyszczącą, a jak bardzo to zobaczycie w dalszej części tego odcinka. Oklejenie dachu zaczynamy od formatki na rekinka, bo też zobaczycie, jak okleić dach bez ściągania takiego rekinka. Formatkę sobie przyklejam na liner i odcinam kawałek, który jest pół centymetra mniejszy, tak żeby mieć zapasy jeszcze dookoła rekinka, żeby tą folię wprowadzić. Następnie taśma knifeless. Bardzo nam tutaj ułatwi i przyspieszy yy, oklejenie tego dachu. Efekt będzie idealny, ponieważ tam, gdzie będzie tasiemka knifeless, tam będą idealne cięcia, więc po bokach przy relingach jest taka rynienka i tam umieszczam sobie tasiemki knifeless. I z tyłu na lotce, ponieważ tam chciałbym, żeby tej folii było wprowadzone troszeczkę więcej, żeby nie, nie mieć białego prześwitu. Dodatkowo przy oklejaniu folią High Gloss bardzo istotne jest wyczyszczenie elementu. Warto dach wyglinkować, no i bardzo dużo ściereczki bezpyłowej, ponieważ folia nam się mega elektryzuje, więc liner też przejeżdżamy ściereczką bezpyłową oraz cały dach na szybko. Tutaj musimy się spieszyć z tym, w tempie ekspresowym też przejeżdżamy ściereczką bezpływową cały dach i we dwójkę, tak żeby niczego nie dotknąć, narzucamy folię na nasz dach. Dzięki temu, że folia ma właśnie poliestrowy liner, tam nie ma znaczników trzy M, ponieważ nie, nie jest on papierowy, tylko poliestrowy, ta folia jest tak bardzo błyszcząca. Zobaczcie, zaczynamy oklejenie dachu. Wypozycjonowaliśmy folię tak, żeby zacząć sobie od rekinka. To jest nasz punkt startu, nasze miejsce, od którego zaczynamy i to miejsce chciałbym, żeby było już tu już doklejone, tak żeby folia mi się nie przesunęła. Następnie naprężamy sobie folię na boki i powoli wyciągamy liner spod naszej folii, tak żeby od razu położyć folię klejem na dach. Jest to bardzo duży element, ciężko tu utrzymać czystość, także naprawdę skupcie się. Folia ma klej repozycjonowalny, więc możemy sobie rozwinąć cały liner, no i położyć sobie całą folię na lustro i dzięki temu, że folia ma kanaliki i to bardzo dobre, nie musimy odrywać tej folii, tylko po prostu po rozłożeniu na płaskim elemencie możemy sobie ją wyraklować.
i powietrze idealnie usuwa się spod folii właśnie tymi kanalikami. Ok, dochodzimy do momentu, gdzie mamy relingi. Ja nie chcę, żeby ta folia była zmostkowana na relingach, więc dojeżdżam tak do czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów przed reling i potem folię od relingu odklejam. Następnie folię na płasko wprowadzam do samego relingu, aż dojadę do tasiemki knifeless, bo to jest dla mnie istotne, żeby dokleić folię do tasiemki knifeless, ponieważ ta tasiemka będzie tą folię równiutko na bokach mi odcinała. Także tutaj troszeczkę pracy, wyraklowujemy tą folię, odmostkowujemy ją z relingu. To jest dosyć uciążliwe, ponieważ z przodu mamy delikatne zaokrąglenie, ale jakby tym się nie przejmujcie, krok po kroku, jeżeli macie nadmiary folii, które Wam przeszkadzają, możecie sobie spokojnie je odciąć. Ważne, żeby tej folii nie mieć zmostkowanej, tylko na płasko doklejać ją do tasiemki knifeless, żeby nie było żadnych napięć w momencie, kiedy będziemy tą tasiemkę odcinali. W momencie, kiedy już po całej długości będziemy mieli doklejoną folię do knifelessa, no to będziemy mogli sobie spokojnie te boki odciąć i większość dachu <laughs> będziemy mieli zrobioną tak naprawdę. Folią bardzo przyjemnie się pracuje, tak jak widzicie, ta adhezja wstępna kleju nie jest zbyt wysoka, więc możemy, jeżeli potrzebujemy, tą folię sobie poderwać, nakleić na nowo. I bardzo fajna rzecz, którą teraz widzicie, to jest folijka zabezpieczająca cało, cały materiał. Zobaczcie, jak bardzo błyszczący materiał jest w momencie, kiedy tą folijkę sobie ściągniemy. Ona zabezpiecza cały materiał przed rysowaniem się od rakli. No i w momencie, kiedy ją ściągniemy, możemy zabrać się za wykańczanie wszystkich krawędzi, czyli nie wykańczacie z tą y, folijką zabezpieczającą, tylko wyciągamy ją. Następnie odcinamy sobie nasze boki knifelessem. Y, dzięki temu mamy tutaj równiutką krawędź, tak jak tego knifelessa sobie położyliśmy. No i przechodzimy do krawędzi. Y, tutaj przy naszej lotce, tutaj też jest knifeless. No i pamiętajcie, że zaczynamy y, knifelessy y, od ostatniego, który położyliśmy, żeby knifeless, który jest pod spodem, nie przeciął Wam tego, co jest na górze. W momencie, kiedy odetniemy sobie tutaj przy lotce knifelessem, zobaczcie, że tam jest dużo, dużo materiału, który mogę sobie wprowadzić i dzięki temu nie będę miał prześwitu między lotką a dachem. I to jest też bardzo istotne, bo jak odcięlibyśmy od krawędzi, to mogłoby być za krótko. Dzięki temu, że jeszcze na krawędź położyłem knifelessa, mieliśmy dodatkowe dwa trzy milimetry, które wprowadzamy i dzięki temu ta folia będzie po prostu tam głębiej i będzie to oklejone dużo, dużo ładniej. Doklejamy całość na narożnikach, działamy sobie z opalarką i przechodzimy sobie do naszej części przy szybie czołowej. Tutaj akurat wystarczy odciąć od krawędzi szyby czołowej naszą folię i mamy idealną zakładkę, żeby dokleić krawędź, która jest dosyć spora, i jeszcze dodatkowo wprowadzić dwa milimetry folię pod naszą uszczelkę. Pamiętajcie, żeby tej folii też tam nie wprowadzać za dużo, bo potem będziecie mieli problem. Tutaj wyszły mi około trzy milimetry, mogłyby być dwa, byłoby dużo prościej wprowadzić tą folię w uszczelkę, ale wszystko jakby się udało.
Więc mam takie specjalistyczne narzędzie dentystyczne, którym sobie działam, odchylam uszczelkę, a drugą rakielką powolutku, centymetr po centymetrze wprowadzam folię tak, żeby jej nie poszarpać i tak, żeby pod uszczelką też była doklejona. Następnie zrywamy sobie wszystkie taśmy malarskie i szykujemy sobie lotkę, ponieważ w gratisie <laughs> nie oklejamy samego dachu, ale też bardzo ważnym elementem jest lotka, czyli zrobimy sobie takie przedłużenie dachu. Lotka nie będzie w całości oklejona, natomiast będzie się to prezentowało bardzo, bardzo fajnie. Taśmy malarskie dookoła lotki, knifeless jako przedłużenie dachu. Tu też fajnie możemy sobie w rynienkach poprowadzić prosto tego knifelessa, jest to jakby krawędź przedłużająca dach i krawędź po łuku, którą tutaj sobie teraz yy, zaklejam. Będzie idealnie się komponowała z dachem, będzie taka jedna duża, czarna, yy, płaska powierzchnia. Będzie to bardzo fajnie wyglądało. Oczywiście tak, yy, tak jak wcześniej widzieliście, ściereczka bezpyłowa na świeżo, no i będziemy oklejali lotkę. Tutaj już yy, dużo szybciej pójdzie niż z całym dachem. Na koniec wrócimy sobie jeszcze do rekinka, jak go wykończyć. Odklejamy folię, liner pod folię, zaklejamy z jednej strony i wyciągamy spod spodu nasz liner, tak żeby folia od razu położyła nam się na lotkę. Tu jest praktycznie płaska powierzchnia, więc delikatnie ją nakładamy, delikatnie rozciągamy, powiedziałbym, na boki, tak żeby po prostu folia na płasko mi się ułożyła. Dodatkowo dorzucam sobie I P, żeby rakla bardziej mi się ślizgała po płaskiej powierzchni. No i dzielę sobie to na pół i przede wszystkim skupiam się na tym, żeby wyraklować całą płaską powierzchnię. Jak gdzieś folia mi się zablokuje, spokojnie mogę sobie ją odkleić, dokleić materiał jeszcze raz, nie ma z tym żadnego problemu. No i tak jak widzicie, kanaliki na trzy M C bardzo fajnie działają. Teraz w tym widoku fajnie była widoczna porysowana folia, ale tym się nie martwcie. Na tym materiale jeszcze jest folijka zabezpieczająca, także najpierw po prostu muszę dokleić folię do miejsca, gdzie mam nasze tasiemki Knifeless, no i potem będzie łatwo sobie tą lotkę wykończyć. Tutaj trzy M Knifeless bardzo też ułatwia i przyspiesza nam całą pracę, ponieważ no, raczej od ręki byłoby to ciężkie, takie równe krawędzie dociąć. No i Knifeless dzięki temu, że ma nitkę pod spodem, no to też minimalizuje ryzyko przecięcia lakieru nożykiem, więc mamy dużo, dużo prostszą sytuację. Opalarka, doklejam sobie folię idealnie do Knifelessa i to jest moment, w którym ściągam naszą folikę zabezpieczającą i zobaczcie, jak ona lekko schodzi. Praktycznie w ogóle siły nie trzeba użyć, ona jest delikatnie doklejona na, na tej folii. No i zaczynamy sobie od naszego Knifelessa, którego kładliśmy ostatniego, czyli tego po łuku. Całość odrywamy, zawsze od elementu na zewnątrz, wyciągamy od razu tasiemkę.
No i zostały nam boki, czyli tak samo. Wyciąga-, docinamy krawędź najflesem, wyciągamy nitkę y, docinającą i ny-, nylon, który znajduje się pod materiałem. Oczywiście nie zapomnijcie, żeby dokleić krawędzie. Następnie przechodzimy sobie do krawędzi przy dachu. No i tutaj odcinam sobie folię od krawędzi sąsiadującej i ten materiał, który mi zostanie, posłuży mi do tego, żeby zawinąć folię na naszą krawędź, tak żeby z jednej i z drugiej strony nie było prześwitu białego lakieru. Odrywam nasze nadmiary delikatnie, sprawdzam, czy wszędzie tam folia została przecięta, bo tutaj folię można przeciąć. No i zaczynam zawijanie naszego materiału. Tutaj jest go dosyć sporo, więc musimy użyć sobie opalarki na miejscach, które są takim załamaniem, tak jak widzicie, rozłożyć nasz nadmiar na prawo i lewo, żeby folia nam się idealnie, bez żadnych y, zagięć i nadmiarów, y, dokleiła po wewnętrznej stronie tej krawędzi. Jest to bardzo niewygodne miejsce, troszeczkę też doklejałem tą folię po otwarciu bagażnika, natomiast jest tam bardzo, bardzo ciężko. No i przechodzimy sobie do chyba jednego z trudniejszych elementów dzisiejszego odcinka, czyli doklejenie folii do naszego rekinka. Jest tam ciężko, dlatego że jest jeszcze taka rynienka i musimy tą folię przejść przez rynienkę, potem dokleić idealnie do naszego rekinka. Dodatkowo on nie ma żadnej uszczelki, tylko jest idealnie do lakieru. No jest to bardzo ciężki element, więc tutaj pracuję sobie krok po kroczku, idealnie dookoła, tak żeby tą folię jak najdalej naszego rekinka dokleić, ale to, co możecie teraz zobaczyć, to jak odbija się rakla i moja rękawiczka w tej folii. No jak w lustrze. Doklejam folię do krawędzi. Tutaj też yy, fajna rakielka, ostatnio moja ulubiona, która ma taki właśnie ostry narożnik i można tą folię doprowadzić dużo, dużo dalej. No i moje ulubione narzędzie w sumie, czyli wrap Axe, którym docinam sobie folię idealnie w szczelinie. Jest to bardzo cienkie narzędzie, które pozwala na to, żeby przeciąć materiał i wprowadzić go jeszcze kawałeczek dalej pod naszą, pod naszego rekinka, czy tam pod listwę, jeżeli używamy go przy listwie. Jest bardzo, bardzo fajne, natomiast trzeba dbać o to, żeby było ostre. Drugą krawędź dociąłem nożykiem, bo mi było troszeczkę niewygodnie, ale tak samo wprowadziłem tą folię praktycznie pod rekinka, no i dzięki temu nie musiałem go demontować, a dach jest oklejony z jednego kawałka, więc mam nadzieję, że ten sposób oklejenia dachu bez demontażu rekinka Wam się podobał, że też przyspieszy Waszą pracę przy kolejnych dachach, jeżeli będziecie takie robili. Finalnie docieramy delikatnie bardzo naszą folię, bo tam dotykaliśmy też i są tłuste miejsca. No i tak prezentuje się dach oklejony folią trzy M, czarnym, błyszczącym z serii High Gloss. No odbicie, sami zobaczcie, jak wygląda. Ja dziękuję za uwagę. Mateusz Popow, wrapster Academy.
Ten film jest też dla Was taką próbką tego, jak będą wyglądały materiały na nowej platformie wrapster academy kropka com, która jest w budowie. Myślę, że w grudniu to będzie mega fajny prezent na święta dla Was. W grudniu ta platforma powinna być już gotowa, także na tę chwilę zapraszam na Instagrama wrapster Academy, gdzie wszystko będę Wam zapowiadał. Macie tam też skróty, y, lekcji, które będą się pojawiały na nowej platformie. No i tyle. Dajcie znać, czy Wam się podoba ten zamysł. Ja jestem mega zajarany, a w tym odcinku to wszystko. Piszcie w komentarzu, która czarna błyszcząca folia dla Was jest najlepsza, najbardziej czarna, ma najmniejszą morkę. Ja się z Wami żegnam, zostawcie suba na kanale, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i pamiętajcie o konkursie do wygrania trzy boksy P P F dla osoby, która najciekawiej opisze, dlaczego ten boks miałby trafić do niej. Pamiętajcie też, rozdanie boksów będzie tylko w momencie, kiedy pod tym wideo będzie pięćset łapek w górę. Co najmniej pięćset łapek w górę. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że test Wam się podobał. Trzymajcie się. Cześć!